Na maturze z 2024 roku w maju mieliśmy następujące zadanie geometryczne, które na pierwszy rzut oka może wydawać się trochę trudniejszym zadaniem, ponieważ mamy tutaj wiele oznaczeń, wiele tutaj się dzieje, mamy tutaj dwusieczną, no ale tak naprawdę możemy skorzystać z twierdzenia o dwusiecznej kąta, żeby rozwiązać to zadanie, a to twierdzenie możemy znaleźć w tablicach maturalnych, które jest zapisane właśnie w taki sposób, jaki możemy zauważyć tutaj. I twierdzenie brzmi, że jeżeli wypuścimy dwusieczną z wierzchołka C i ona przetnie nam bok AB w punkcie D, to mamy następującą zależność. Podzielenie AD przez BD to jest to samo, co podzielenie AC przez BD. Możemy te nasze oznaczenia przenieść na ten nasz trójkąt. No to skoro dwusieczna wychodzi z tego wierzchołka, no to oznaczmy sobie tutaj C, no a T odpowiednio AB punkty, no a te tutaj punkt przecięcia z odcinkiem AB to będzie punkt D. No to skorzystajmy z naszego twierdzenia i napiszmy, jakie będą zależności boków na literkach A, B, C, D, E w naszym trójkącie. No to będzie to podzielenie odcinka AD, czyli długości C, przez odcinek BD, czyli u nas długość odcinka jest D, równa się AC, a AC to jest długość A, no i dzielimy to przez BC, czyli przez B. No i w tym momencie patrzymy na odpowiedzi i w odpowiedziach widzimy, że mamy same iloczyny, więc zróbmy to dokładnie, żeby u nas było tak samo. Pomnóżmy na krzyż nasze równanie i mamy C razy B równa się A razy D. No i gdzie mamy taką zależność? No widzimy, że w odpowiedzi B A z D to jest to samo co B z C. Dokładnie takie coś mamy tutaj napisane. Więc prawidłową odpowiedzią do tego zadania jest odpowiedź B.